Przeczytałam jakiś czas temu bardzo ciekawy tytuł na stronie wyborczej o tobie. Rzucił pracę w wodociągach, utrzymuje się z kryminałów, a jego bohaterkę będzie grała Magdalena Cielecka. Roman, piękny clickbait, prawda?
<laughs> Wszystko o mnie. <laughs>
Jak to oceniasz jako były dziennikarz?
A, cudowne.
Ale twoja historia jest niesamowita. Ja bardzo lubię takie historie. Ona pokazuje, że tak naprawdę na nic nie jest za późno w życiu, bo ty pierwszą swoją książkę wydałeś w wieku trzydziestu dziewięciu lat.
Tak było rzeczywiście. I wiesz co, i tak mi się marzyło, żeby to zrobić przed czterdziestką. Nie wiem, skąd mi się to, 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 to brało. Rzecz jasna.
To jakaś taka cezura, nie?
Jest coś w tym chyba.
Żeby coś zrobić.
Tak. Potem się okazuje, jak już się ma te czterdzieści, że to w ogóle nie jest istotne i nie takie ważne.
Że życie się dopiero zaczyna.
<laughs> Tak, i nie trzeba mieć takich cezur, że później są może trudniejsze nawet.
Mhm.
Ale rzeczywiście tak to było, dość późny debiut. Ale myślę sobie, wiesz, no akurat w, w, w tej dziedzinie, w literaturze, to chyba im później, to, to, to może i lepiej, no bo, bo jednak człowiek musi nabrać jakiegoś doświadczenia, żeby, żeby pisał dobre rzeczy.
Że chyba, żeby napisać e, dobrą książkę, to jednak trzeba trochę przeżyć. I jednak ten wiek jest tutaj kluczowy. No nie wiem, zdarzają się takie talenty jakieś samoistne, po prostu diamenty jak Dorota Masłowska, tak?
Hmm? Jasne. Mhm. No tak.
Która w wieku chyba matura, około maturalnym napisała swoją książkę, ale jednak trzeba coś przeżyć, prawda?
Tak, no szczególnie też w literaturze kryminalnej, która no, oprócz tej warstwy kryminalnej potrzebuje dobrej warstwy obyczajowej.